Cześć, witam na moim kanale Big Man. Dlaczego Big Man? Tak nazywają mnie moi brytyjscy współpracownicy, którzy nie potrafią wymówić mojego polskiego imienia i nazwiska. Ale do rzeczy. Uwielbiam podróżować, a że mam swobodę przy zarządzaniu moim czasem, to mniej więcej co dwa trzy miesiące robię sobie urlop i wyjeżdżam z moją żoną, czasami sam, a czasami z przyjaciółmi w różne ciekawe miejsca. Po tych wyjazdach zostaje pamiątka w postaci filmików na YouTube. To moja druga pasja. Te filmiki są dla wszystkich, ale głównie dla przyjaciół i znajomych. Chcecie poznać moje urlopowe przygody? To zapraszam na kolejny filmik z cyklu Podróże z Londynu donikąd.
Łomatko bosko, co to się stanęło? Nic specjalnego się nie stanęło. Jestem trochę... Mam przyciszony głos, bo jest godzina trzecia czterdzieści pięć, dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego. E, minęło nieco ponad dwa miesiące od naszego ostatniego wyjazdu. Czas wziąć urlop i na zaproszenie naszej córki jedziemy wspólnie z żoną do Królestwa Danii. O piątej trzydzieści mamy autobus na lotnisko, a o ósmej trzydzieści mamy samolot do Kopenhagi. Zapraszam na nasz wyjazd. Mamy zaplanowane pięć dni pobytu w Danii. Zwiedzanie, oglądanie i zabawa z naszą córką. Na razie.
Jest godzina piąta. Londyn budzi się do życia. Idziemy na autobus, na transfer na lotnisko. Udało nam się dostać na wcześniejszy autobus, więc nie o piątej dwadzieścia, a o czwartej pięćdziesiąt pięć wyjeżdżamy. Czekamy na odjazd. I za pięćdziesiąt minut będziemy na Stansted. Już po odprawie bezpieczeństwa zaraz idziemy do hali odlotów przez strefę wolnocłową. Ładnie kolorowo. I ja wiem, czy drogo? Nie wiem. Może i drogo, może i tanio. Cholera wie. Już jesteśmy po odprawie i jak zwykle trafiamy do pubu Windmill na lotnisku Stansted. Ceny powoli na lotniskach zabijają. Za dwa piwa zapłaciłem ponad dwanaście funtów. Ale dobre, smaczne, opłaca się. Teraz czekamy na odprawę do samolotu. Zostało nam około dwóch godzin. Widzimy się na pokładzie samolotu. Cześć.
Już jesteśmy w kopenhaskim metrze. Właśnie wyruszyliśmy do naszej córki. Tak wygląda kopenhaskie metro. Dotarliśmy w końcu do naszej córki. Teraz siedzimy sobie w ogródku, jest przepiękna pogoda. Pijemy sobie kawkę, korzystamy z uroków przyrody. Super jest, naprawdę fajnie. Danii będzie dzisiaj mało. Pobawiliśmy się trochę z pieskiem naszym. Później idziemy na zakupy. A od jutra zaczynamy zwiedzanie. Więc będzie więcej tej Danii. Coś fajnego spróbujemy znaleźć. Ale to będzie w jutrzejszym filmiku. No.
Okay, come on.
O, popi- popisy Cassie. Jesteśmy w okolicy zamieszkania naszej córki. Piękny park, jeziorko i piesek na spacerku. Można to odwiedzać. I oczywiście duńska flaga w ogródku sąsiadów. Szybkie zakupy w sklepie Netto. Taka przyjemna dzielnica. Niska zabudowa, domki jednorodzinne. W sumie nic ciekawego. Jutro będzie ciekawiej, na pewno. Na dzisiaj już będziemy powoli kończyć. Jeszcze wieczorem parę słów powiem przed spaniem apoński. Dzień się już kończy. Podsumowanie dnia. Dzień miał charakter taki familijny. Jesteśmy trochę zmęczeni podróżą i całym dniem. Podróż przebiegała bez zakłóceń. Kompletnie. Mieliśmy jeszcze dużo szczęścia, bo się okazało, że stojąc w kolejce do odprawy już przed samolotem, zmienili nam miejsce odprawy i jak staliśmy ostatnim w kolejce, tak nagle stanęliśmy jako, jako pierwsi.
Miejsca mieliśmy losowo wybrane w samolocie, ale odprawiliśmy się w ostatnim momencie i się okazało, że ja dostałem miejsce w rzędzie numer jeden, czyli mogłem sobie spokojnie wyciągnąć nogi i przespać się. Nikt ze mną nie siedział w rzędzie kompletnie, natomiast Patrycja miała miejsce w rzędzie trzydzieści jeden i też siedziała zupełnie sama. Także podróż przebiegła rewelacyjnie. Natomiast tu na miejscu no, posiedzieliśmy sobie w ogródku razem z naszą córką, z Chrisem, jej chłopakiem. Było bardzo przyjemnie, miło, pogoda była rewelacyjna. Zrobiliśmy fajne zakupy w sklepie Netto i przyglądałem się cenom tutaj w duńskim sklepie. Się okazało, że te ceny są całkiem super, bo kupiłem, udało mi się kupić Ballantine'sa w jakiejś promocji. Wyobraźcie sobie, za dziesięć funtów za zero siedem. Cena rewelacyjna. W Londynie nigdy nie widziałem takiej ceny dla Ballantine'sa. A w tej chwili Karolina razem z Patrycją i z pieskiem poszły na spacer. Ja natomiast dogrywam to do końca filmu i zapraszam Was na filmik jutrzejszy. Jutro jedziemy z Patrycją, mamy takie plany jechać do studia filmowego Nordisk Film, do dzielnicy Kopenhagi Valby i zwiedzić Muzeum Gangu Olsena. A następnie pojechać do centrum Kopenhagi i parę innych rzeczy do-, dograć, typu kopenhaska syrenka, zmiana warty może uda nam się i generalnie pospacerować po, po, po Kopenhadze. Myślę, że będzie filmik o wiele ciekawszy niż dzisiejszy. Dzisiejszy filmik jest taki luźny. Trzymajcie się, do jutra.